Prokuratura rejonowa w Zduńskiej Woli bada sprawę śmierci noworodka w zduńskowolskim szpitalu powiatowym. Do tragedii doszło w ubiegłym tygodniu. Młoda kobieta urodziła martwe dziecko. Rodzina zgłosiła sprawę do prokuratury, ponieważ uważa, że chłopczyk nie przeżył, bo lekarz odmówił wykonania cesarskiego cięcia. Potwierdzają to wstępne wyniki sekcji zwłok.
O szczegółach nie chcę mówić z uwagi na dobro postępowania, natomiast te wstępne wyniki uprawdopodobniają możliwość zaistnienia czynu zabronionego. Mogło tam dojść do błędu w sztuce lekarskiej, do przestępstwa.
Prokuratura bada, czy lekarz prowadzący ciążę jeszcze przed porodem nie interpretował niewłaściwie wyników badań. Ze wstępnych ustaleń wynika, że od początku istniały powody do przeprowadzenia cesarskiego cięcia. Sprawdzany jest również sprzęt diagnostyczny w szpitalu.
Tym bardziej, że badając tą sprawę ujawniliśmy podobny przypadek, który miał miejsce w tym roku w szpitalu. Na szczęście nie zakończył się tak tragicznie.
Ja nic na ten temat nie mogę powiedzieć, bo ja nie wiem, ja na dzisiaj nie mam żadnej informacji od prokuratury rejonowej w Zduńskiej Woli, że postawiono jakiekolwiek zarzuty i komukolwiek. Jest to na pewno ogromne nieszczęście i wielka tragedia dla rodziny, ale również jest to tragedia też dla personelu. My nie przechodzimy obok tego obojętnie.
Pacjentce zapewniono opiekę psychologiczną. W szpitalu prowadzona jest również wewnętrzna kontrola. Barbara Kałużewska zapewnia, że jeśli wykaże ona nieprawidłowości w prowadzeniu porodu, wyciągnięte zostaną konsekwencje służbowe. Jeśli prokuratura postawi lekarzowi zarzuty spowodowania śmierci dziecka i zagrożenia życia matki, grozi mu kara do 5 lat pozbawienia wolności.